Wjechała.
Okej.
Basta, już tego, już są Battlemont na
Chodźcie, chodźcie, chodźcie do mnie. Dobra, nie, już ma scouty, chodźcie Southwest. Kurwa, nie chcę mi się na tej terce, ja bym poszedł w pękę, kurwa, prawie od razu.
Ale Edimo na mnie, kurwa. Uciekać.
Cluster Q is here.
Wjechali full, wjechali full.
E, podjeżdżają pod Terry, podjeżdżają pod Terry.
Wjechali full już.
Aha, uważajcie, nie stójcie przy wallach, oni mają milion besów dzisiaj.
Wszystko.
Ustaw ja Prio.
Do not hold on this fucking wall.
X-ray ustawiłeś Prajo?
Bomb squad.
Mają dużo inwisów.
Tak.
Jadą eastem.
Okej. Oni znowu będą siedziowali od deski, tak jak wczoraj. Southwest. They are moving southeast, guys. They are moving southeast. Chodźcie southeast. Na montach są cały czas? Chodźcie southeast. Są na montach?
Tak, na montach, na montach.
Okej, chodź, chodź, chodź southeast, chodź southeast, chodź southeast, chodź southeast, chodź southeast.
Są na montach.
Przygotujcie defki.
Tutaj gó- daleko, daleko przy ścianie.
Okej, chodźcie, ho- holdujcie na mnie, holdujcie.
S W jadą.
Dobra, już mamy scouty, cofnijcie do west. Nie stójcie przy ścianach. Nie stójcie tam, nie stójcie, nie stójcie, nie stójcie, chodźcie do west. Nie stójcie przy ścianach, dajcie bomb składom farmić. Tylko supporty i moje tanki, które mogą coś zrobić, działają. Cała reszta stoi daleko od walli. Nie dajecie się farmić w żaden sposób.
Dimo.
Mhm. Chodźcie, Okej.
S W jest czysto.
Nie stójcie tutaj na rogu, nawet nie próbujcie.
Eee, Jebem jest, jest ode mnie. Oni w ogóle przechodzą bardziej do S W.
Okej, chodźcie northwest, chodźcie northwest, they are moving so, southwest side right now.
Tu jest Dimo od Eski.
Okej. Okay, przygotujcie def defensywki w razie W. Oni są na Dimo, czy nie?
Byli, jak jeszcze ich skautowałem.
Na montach.
Okej. Nie czekają, they are waiting, they are waiting. Nawet te osiem banner się zbili. To nie trash talkuj, stary, po co coś, ty, ty, ty tak lubisz trash talkować, kurwa.
Mamuta mają.
No mają trzy gdzieś pewnie. Za dużo run idzie na jednego, za dużo run, za dużo run, za dużo run, chłopaki. Nie dawajcie się obijać, ale po, po co battlemontami tracimy tyle hapsa, jeżeli oni nawet nie motkują woli? Wakey, wakey, chłopaki, nie śpimy, nie śpimy.
Mele Bomb Squad chyba S W jest.
Spokojnie.
Pam, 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 pam. Oni od, od Sofista będą nabiegali, pamiętajcie. Ten, te miejsce jest najbardziej zagrożone na pusza, bo oni od eski was mogą bombić i wy tego chuja widzicie. Pamiętajcie, widzicie mnie? Te miejsce jest najgorsze. Tutaj nie powinien puszować żaden nasz bomb squad, nikt nie powinien puszować z tej strony, dopóki oni patrzą się w tego side'a. Potrzebuję scoutów wszędzie dookoła, czy nie mutkują w innych miejscach przypadkiem. Ile oni mają procent overall?
czterdzieści dwa.
Mało mają. Yo guys, they have only forty-two disarray.
Ale jeszcze może czekają na kolejkę, nie?
Ale tak by pokazało.
Aha.
Yeah, yeah, yeah. We have more
W kolejce trzydzieści dwie osoby są.
Od Northeasta nic ci nie bije.
No, na downie nikogo nie ma.
Chodźcie.
Od nich.
Northwest też czysty.
Ale co? Co jeszcze raz chyba? Okej. Chodźcie do... Z tankami coverujcie, co się dzieje, reszta idzie ze mną Northeasta. My na
Przerwał cię.
Chyba laga ma.
Wyjebało go raczej.
Nie, nie wyjebało. Wyciszył się.
Dajcie ktoś
Kilku statementów stoi na Wastelandach.
Dajcie streama ktoś, jak możecie.
Od tego Odeski jest prawie cały zerk. Dosłownie. Na Dimo są Odeski.
Normalnie mnie słychać? Nie zacina mnie nic?
Słychać?
Teraz,
To jest git, no.
No.
Podchodzą odeski.
Nie bijcie się mainem, niech bomb składy działają.
A mówiłem ci, wbijanie do Trixela riski.
Ale ja nie byłem u Trixela.
<laughs> Przecież żartuję.
A Trixel i u mnie był, spokojnie.
Ciekawe, na jaką mapę cię wyrzuci.
No nie wiem, nie mogę. Rozłączony z serwerem, stary, no.
Serwery się palą, klasik.
O pierdolę, dobra, idę na Islandy, może nie zdechnę.
Na Wastelandach pisali, że zerk jest.
No właśnie, to nie wychodź.
Idź na downa.
To jest jedyna mapa, na którą nie powinno powinieneś wychodzić.
Na jest pusto.
Na Gulczu tak samo zajebane.
Downie pusto.
To za...
Więc na Gulcza też nie idźcie.
Na downa, na downa.
Na dawnie jest puściutko.
No to za późno, bo trochę się dowiedziałem, wiesz? No dobra, ale dobra. Radę.
Bomba.
No to Akademia
Nie słyszę przez, bo wam już.
dwadzieścia sekund do, do Q. Weźcie w, w trzeciej partii ustawcie prawie dwa na chwilę.
stoją cały
Oj kurwa, poniedziałek to było.
Cały czas mamy P dwa w trzecim.
Ale to dziwne było, bo mi internetu nie wypierdoliło tak jakby.
Na Discordzie cię przerwało.
No tak, ale ja internet ta, tak jakby stary cały czas miałem, rozumiesz?
Ja mam często podobnie akurat.
Dałeś radę wejść?
Mhm. Za minutę będę.
O nawet... A, no dobra, no Bomb Squad zabił i też się, i też nasz Bomb Squad padł.
Ja mam Coś cały czas, cały czas.
U nas Bomb Squad umarł?
No tradowali dwa za dwa.
Dwa, no.
Teorii takie trady nam na rękę, bo oni mają dalej bo, e, e, regir.
Tak, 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 tak.
Ne- Ne- Necrotixa zabili, więc chyba B S też, więc.
Tak, no, oni zajebali tak, w permy i permy w nich zajebały.
Nekroty... Worf. No ja za, minu- za dwadzieścia sekund już zoomuję na mapę. Oni nie botkują nawet jeszcze, co?
No nie.
Nie, nie, nie zaczęli jeszcze.
Grzecznie czekają, aż wrócisz.
Nie, czekają.
Ja, kurwa.
Na razie wszyscy są tego, odeski, co nie?
Full kulturkę robią, czekają na enemy cholera.
Zosia się wywalił.
Robimy dziś, kurwa... Zosia się wyjebał? O nie.
Tak.
Zosia jest offline.
<laughs> Dostał pewnie personala zaś.
On się w chuj deep wyjebał.
Mam protipa.
Ja wiem, ja wiem.
Ja ogólnie mam dla wszystkich protipa.
Dobra, zaczynają, Zaczy, zaczynają
Buty.
I, I got D C, I told you five times, brother. You don't listen me. I'm, I'm, I'm back to them up right now.
Buty mercenarki działają.
My bomb squads try to push them all the time, but they don't even hammer.
Na permy.
We have time, easy, easy.
Zaczynają młotkować i zbijać moby. Na S.
Southwesta?
Na S C, no. Jak Southwest, no.
A, O D W biją.
Kurwa, ale czemu? Ale Seba, ja mówiłem, żeby z tej strony nie puszować, no dziesięć razy.
Młotkują ci South... tego, Southa.
Załóż melaki, kurwa, i wyjebane. Po, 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 przygotujcie full defy, dosłownie full defy i patrzcie się southwest na, na, na wall, southwest na wall, do, bardziej eskę, tylko full defy muszę dostać. Wszystkie demony, wszystko, za pięć sekund.
Mamut jest od S W.
pięć, def, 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 def. Kurwa, Salam, co ty tam robisz?
Salam to B S.
Okej. No to tym bardziej, jak Seba nie żyje, to czemu on umiera? Patrzcie southwest przez ścianę. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I cofnijcie, cofnij, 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 od razu cofasz, panowie. Czemu hełmów nie palisz? Zacha, przecież jak ci w permafrost przypierdoli, to potem nic nie zrobisz. Właśnie o tym mówię. Ile razy wam można powtarzać to samo?
Yo, they are pushing hard from south. They are broke first gate already. Holdujcie, holdujcie. Chodźcie, chodźcie na Festa troszeczkę, chodźcie na Festa troszeczkę.
Zajebali jed- Bomb Squad.
Dobrze skontrowali, ładnie skontrowali tego zakapiora.
Okej, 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 super, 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 super.
Trzech zabili.
Mhm. Z permafrostów, tak?
Ta, ta,
Od Jadama, no.
Holdujcie, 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 hold, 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 hold. Ile
O D S już są na pierwszym piętrze.
Właśnie.
Okej. Okej. Ile mają procent? Chodźcie do środka. Ile mają procent?
czterdzieści dwa.
Yo, Gidila, where are you? Okay, okay. They are full on southeast. I mean, one, two more minutes and we're gonna full push on them. I think. Odsuńcie się, przygotujcie dewki, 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 bo oni kontrolują Insta. Pomagajcie sojuszowi, pomagajcie wszystkim, okej? Ile mają procent teraz statementy?
czterdzieści dwa, cały czas.
Niezmiennie.
They are leaving Southeast right now. Pam, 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 pam. Patrzcie na płytkow. Czekajcie. Podejdźcie do mnie swoimi D P S-ami, przygotujcie full dewki na mnie. Przygotujcie full dewki na mnie. Okej, dobra, cofnijcie, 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 już podchodzą. Okej.
Asgardów z dziesięciu padło.
Ale
Znowu minus dwa samuraj.
Podejdźcie do mnie D P S-ami, podejdźcie do mnie D P S-ami na płytko, podaj, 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 podajcie.
Dużo tanków Ista ci rozbija, nie?
Kliknijcie, kliknijcie, chodźcie eskę, kliknijcie, chodźcie eskę, chodźcie eskę i pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, full na mnie, full na mnie, full, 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 dobra, cofnijcie, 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 full defy na czołka, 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 hełmy, hełmy i spierdajcie, Zna- znajdźcie space, def, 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 cofnijcie, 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 potki, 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 okej, okej, nice, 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 zajebiście wyszło, zajebiście wyszło, cofnijcie, odchylajcie, odchylujcie, odchylujcie, yo guys, I think, can we push them together? Just, just full set on them. Guys, be ready to flank them, okay? Gidyla. Gidyla Batu, are you here? Yo, guys, yo, yo, fuck, f- fuck it. I, I will full send on them, okay? Okay. Yo, trust me, baby. Just follow, fo follow me. D don't, don't be behind me. Just flank on all, them all the fucking time. Okej, Battlemonty przejdźcie w nich, Battlemonty przejdźcie w nich, Battlemonty przejdźcie w nich, Ba- Battlemonty przejdźcie w nich. T- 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 Tell me when you be ready, okay? Full spreading, full spreading, full spreading, full spreading, full spreading. Uważajcie, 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 uważajcie.
Null fejkował, null fejkował.
Okej, tanka, tankami delikatnie możecie się przelać, tankami delikatnie się możecie przelać. Yo, oni doj, they, they are moving to, they are moving east. Przygotujcie dewki, przygotujcie dewki, dewki, def, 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 def. Uważajcie od easta teraz będą puszowali, uważajcie od easta będą puszowali. Uważajcie, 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 Trzy, trzymajcie easta, jeszcze nie. Can you push them from southwest? Okej, przechodźcie powolutku, delikatnie przechodźcie, delikatnie przechodźcie, delikatnie, nie wszyscy, nie wszyscy, nie wszyscy, dewki, dewki do czołka, delikatnie, delikatnie, chodźcie southwest, chodźcie southwest, push them from southwest, przychodźcie southwest, przychodźcie southwest, przychodźcie southwest, southeast, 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 wychodźcie, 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 southeast, pięć, def, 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 defy na mnie, defy na mnie, Umrę, defy, heale, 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 heale! Potrzebuję heala! Spread, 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 wejdźcie w nich, yo, push them, push them! Wejdźcie w nich, wejdźcie w nich full, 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 wejdźcie, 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 wejdźcie! Wpierdalajcie się w nich! Deep, deep sofis w nich, deep sofis w nich! Cały czas healujcie mnie, healujcie, healujcie! Chodźcie w nich, chodźcie w nich, chodźcie w nich! Trzymajcie, brawlujcie, brawlujcie, brawlujcie na mnie! pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, full na mnie, full na mnie, full, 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 zabijcie między nami, zabijcie między nami, spread, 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 od razu hełmy, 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 spread, hełmy, spread, każdy swój space. Yo, okej. Can you push, okej, cofa, cofajcie się, cofajcie się, yo, how, how you die? When I have Meiserk on my side. Cofajcie, cofajcie w terkę, cofajcie w terkę, cofajcie w terkę, cofajcie w terkę, cofajcie w terkę. Yo, why someone is on territory still? What the fuck?
Nasze B S i Bombermany.
Cofnij.